Raz, dwa, trzy, siema, politolog na rapie, obok mnie cheerleader z Zielona Góra, a z tyłu przegrani zadowolnicy z Ludwigsburga, których serdecznie pozdrawiamy. Zapraszam do oglądania drugi odcinek Trening na rapie. Tak jak powiedziałem, drugi odcinek Trening na rapie, ze mną cheerleader z Zielona Góra w osobach Darii, Kamili i Moniki.
Witam serdecznie.
Siemka, hej.
Dziewczyny, jak zaczęła się w ogóle wasza przygoda z cheerleadingiem? Która pierwsza chętna do odpowiedzi?
<laughs> Tak, moja przygoda zaczęła się tak, że już wcześniej trenowałam we Wrocławiu taniec i tam poznałam naszą ówczesną trenerkę Madzię Hanas. I przyjechałam do Zielonej Góry na studia i Madzia akurat przyjechała ze swoim mężem Kamilem Hanasem, który grał wtedy w Zastalu. I napisałam do niej, czy prowadzi jakieś warsztaty w Zielonej Górze. Napisała mi, że prowadzi cheerleaderki, że jeżeli mam ochotę, żebym wpadła na trening. No i wpadła i Madzia powiedziała, że jeśli ci się spodoba, to zostań. No i jak widać spodobało się, bo zostałam na 5 sezonów.
Czy wzięło się od tańca? A jak u was?
U mnie zaczęło się tak w sumie, że od mojej siostry, która zobaczyła na meczu billboard z informacją, że jest nabór do Cheerleaders Zielona Góra. Była to nowość, bo nigdy nie było jeszcze w Zielonej Górze zespołu cheerleaderskiego. Ale za jej namową poszłam na casting, udało się, dostałam się. No i tak do dnia dzisiejszego <laughs> zostałam, czyli już 5 sezonów.
To dużo. A u ciebie, Monika?
A moja sytuacja wyglądała tak, że w czasie matur zrezygnowałam z tańców, no ze względu na naukę. No ale potrwało to jakieś 2-3 miesiące, no jednak bez tańca nie potrafię żyć. I stwierdziłam, że przyjdę, zobaczę, jak mi się spodoba, to zostanę. No i tak jak właśnie Daria, już jestem.
To miłość trwa u was długo już, 5 lat to długo.
My wierne jesteśmy. My wierne jesteśmy.
Okej. No to już Daria w innej formie, już nieaktywnej.
No. <laughs> Tak, ja teraz bardziej opiekuję się cheerleaderkami z ramienia właśnie Stelmetu BC, z racji tego, że tam pracuję jako event manager.
Fajnie. No też fajnie, zaczęło się od tańca, skończyło się w Stelmecie, w klubie. Dziewczyny, powiedzcie mi, jakie są plusy bycia cheerleaderką?
Jest bardzo dużo plusów bycia cheerleaderką. Najważniejszym chyba takim plusem jest to, że robimy to, co naprawdę lubimy. Także poświęcamy się temu w pełni. Co jeszcze? Na pewno możliwość występowania przed szeroką publicznością. I można poznać wiele ciekawych osób, tak właśnie tutaj dwie moje najlepsze koleżanki, także można poznać wiele ciekawych osób i zobaczyć, jak to wszystko wygląda od tej drugiej strony, czyli od strony organizacyjnej. Także ciekawe.
<laughs> Chciałam powiedzieć, że uczestnictwo właśnie w tych meczach to jest raz, a dwa, mamy wiele wyjazdów, prawda? Byłyśmy w Atenach, byłyśmy również w Dzień Dobry TVN. To jest taka przygoda, gdzie nie każdy może sobie na to pozwolić. Mamy też możliwość wystąpienia na kadrach Polski, na galach boksu. No i tak jak już Kamila powiedziała, poznajemy bardzo dużo fajnych ludzi, dużo zajawkowiczów. I to jest fajne, że możemy się spędzać czas z osobami z pasją.
Super. Monika, twoje plusy? Takie pierwsze, co przychodzą na myśl?
To chyba jednak te mecze, że możemy po prostu występować przed tak dużą publicznością, że jesteśmy na pewno doceniane przez wielu. No i to jest chyba taki mój najważniejszy plus.
I cały czas rozwijamy się tanecznie.
A macie jeszcze stres po tych 5 latach? Jak wchodzi przed dużą publiczność w Zielonej Górze?
Już chyba bardzo rzadko.
Myślę, że nie.
Czasami nam się zdarza, ale jak mamy nową choreografię, to czasami nam się zdarzy tak delikatny stresik, ale tak jak wychodzimy, to już jesteśmy u siebie i wiemy, co robimy.
Właśnie dzisiaj widziałem nową choreografię, widziałem tą, przy której trenowałyście ostatnio, czyli Beyoncé. Tylko DJ coś zepsuł.
Tak, troszeczkę.
No nie zawsze po prostu muzyka jest dobrze puszczona, no ale musimy sobie radzić w jakiś sposób.
Troszeczkę bas nie poszedł. Z tym radzić.
Tak, i tak trybuny patrzą na was, nie musicie się martwić.
Raz, dwa, trzy i cztery i pięć, sześć, siedem i osiem i raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć i bum, ta, ta, ha, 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 raz, dwa, trzy i cztery. Monia na środek, ha, ha, ha i dwa, ha, zestresowała się, hop, hop, pem, pem, stop.
Powiedzcie mi właśnie, wspomnieliście o tych wydarzeniach, o tych dużych publicznościach i tak dalej. Jakie jest takie najważniejsze wydarzenie, w którym brałyście udział? Bo tak jak mówiłyście, to nie są tylko mecze koszykówki, tylko też różne fajne eventy.
Może nie event, ani nie mecz koszykówki, ale myślę, że takie najfajniejsze dla nas była możliwość, czyli nominacja do jednej z lepszych tancerek Euroligi, FSA Dance Challenge. Był to konkurs, o którym na pewno każdy w Zielonej Górze słyszał, bo wyskakiwałyśmy z lodówki. Brałyśmy w tym udział dwukrotnie. Raz zaszłyśmy do top 8, a drugim razem już było mniej drużyn, ale też tam właśnie fajnie się... Tak, też w ósemce, też w ósemce. Piąte miejsce i to fajnie, bo wtedy tak fajnie się wszystkie jednoczą i tak widzimy, jak Zielona Góra nam pomaga i to jest takie motywujące bardzo.
Super. No ale z tych jeszcze i takich eventów, to mecze reprezentacji?
Reprezentacji zdarzają się mecze kadrowe i siatkówki, i piłki ręcznej, i futsalu też również.
To szeroko. A powiedzcie mi w ogóle, jak wygląda wasz trening? Bo cheerleaderka nie dość, że musi umieć tańczyć, to jeszcze musi być wygimnastykowana. No i w ogóle robić szpagaty i tańczyć tak full sportowa opcja.
Zawsze jest tak, że przychodzimy na trening, zaczynamy od rozgrzewki, czyli to jest jakieś 15-20 minut ostrego biegania, rozciągania.
Ej. <laughs> Tak. Potem zazwyczaj albo czyścimy choreografię, albo robimy nową. To zależy. Zależy też, czy jest trening meczowy, bo jeżeli jest trening meczowy, to powtarzamy choreografię, które zatańczymy na meczu. No i na końcu jakieś rozciąganko małe.
W skrócie crossfit i taniec.
Taki ten deseń, tak, dokładnie.
Dobra, wiecie co? Przejrzałem sobie stereotypy na temat cheerleaderek. Pierwszy stereotyp, cheerleaderki muszą być super szczupłe.
No nie. <laughs> No nie.
<laughs> Nie oszukuję się, że nie jesteście szczupłe, tak? Ale panuje stereotyp, że to muszą być super, nie wiadomo jak zgrabne dziewczyny. Może to się bierze z tych amerykańskich filmów, które kształtowały trochę pewien stereotyp cheerleaderki.
To nie, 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 bo cheerleaderki, takie cheerleaderki, to one właśnie są takie masywne, bo one są gimnastyczkami. Tancerki, które występują podczas meczów NBA, one są, w sumie też nie są szczupłe, są dziewczyny umieśnione.
Nie, bez przesady, nie? Są bardziej umieśnione także.
Czyli pierwszy stereotyp obalony.
Obalone.
Słuchajcie, drugi stereotyp. Cheerleaderki nie mogą być zbyt wysokie. Czyli co, jeżeli przyjdzie wyższa dziewczyna na casting, to out z miejsca?
Niekoniecznie, ale coś w tym jest. Wiadomo, jeżeli przyjdzie dziewczyna 1,90 m, to pewnie zaproponujemy, że poszła grać w kosza, a nie do nas. <laughs> To jednak się wyczuła, bo na przykład no i tak śmiesznie wyglądam, kiedy ja na przykład koło Kamili staję, to my się śmiejemy, że to jest flippy flap. Jednak to musi być jakoś tam...
A może takie specjalne układ zrobić Flip Flap właśnie wtedy.
My idziemy razem, je zatańczymy. No.
No coś w tym jest jednak, że no wiadomo, chyba osoby, które mają 1,90 m, też im się źle tańczy, nie wiem.
Osobiście nie wyobrażam sobie dziewczyny w gronie, powiedzmy, osób, które mają 1,60 m, 1,70 m i nagle wyskakuje z 1,90 m.
No tak, no bo wtedy wszystkie oczy na nią, nie?
Chodzi bardziej o to chyba, żebyśmy wszystkie były w miarę podobnych wzrostu, żeby to nie wyglądało, wiesz, że jest wyżej, niżej.
Ale nie, żebyśmy zniechęcały kogoś w tym momencie.
Nie, nie, nie.
Gorzej, jak przyjdzie 15 dziewczyn wysokich, powiedzą, że nowe standardy wprowadzają, nie? I same niskie out.
Nie, ale ja na przykład mam 1,69 m i mam wrażenie, że jestem za wysoka do tańca ogólnie. Jakoś tak mi, nie wiem, daleko do ziemi i wszystko, <laughs> więc... No nie, tak, myślę, że takie 1,65 m to jest 1,67 m, to jest takie... No daj, chodzi mi o, wiesz, wysokość kamka. Nie, ty to tam nadrabiasz, wiesz, aparycją.
Ja mam 1,62 m, wiesz, w dowodzie, także w dowodzie mamy 1,62 m.
Kama ma przezwisko metr.
Metra cięta. Słuchajcie, trzeciego stereotypu na pewno nie obalicie. Wszystkie cheerleaderki są blondynkami.
Może wiesz, to tak wyglądać, że u nas w drużynie. U nas w drużynie większość jest... Są dziewczyny są blondynkami, nie?
Naturalne blondyneczki, tak.
Chociaż zdarzają się jakieś wyjątki, że są jakieś czarne. Ale rzadko, bardzo rzadko.
To mamy jedną czarną, znaczy teraz jest na emigracji, to jej nie ma, ale ogólnie jest w zespole. I jak przychodzi jakaś nowa czarna, to ona chodź tu, chodź tu, do fryzjera. Od razu. Nie, nie, jest tylko jedna czarna. <laughs>
Okej. Słuchajcie, jeszcze mam dwa stereotypy. Trzy. Cheerleaderki cały czas noszą swoje uniformy.
Uniformy? Nie. Chociaż powiem ci tak, na wyjazdy bardziej, nie? Na wyjazdy jesteśmy ubrane wszędzie tak samo.
Tak, no.
Jak byliśmy w Atenach, to też starałyśmy się wszędzie wyglądać identycznie, od butów, po czapki, po koszulki, żeby to wyglądało fajnie, profesjonalnie, nie?
Ale w szkołach, na uczelniach, w pracach nie chodzicie w swoich strojach.
Zdarza nam się ubrać naszą bluzę firmową, zdarza się, zdarza, albo koszulkę.
Zależy. Często, tak jak teraz, mamy koszuleczki, to nosimy je na co dzień.
Mamy, tak, nasze.
Wiadomo, czasem fajnie pokazać, że jest się w drużynie tak fajnych dziewczyn.
<laughs>
Cheerleaderki są snobkami. Kolejna teoria. Okej.
Okej.
Dobre. Dobre. Jezu, ja mam tak dobre serce, że wszystko bym wszystkim oddała, to w ogóle nie ma opcji, jak głupota w ogóle jakaś.
A potem może byś się woziła, co to nie, a wszystkim wszystko oddałam, wiesz.
Może się, wiesz co, każdemu tak wydaje, że takie jesteśmy, bo jeśli gdzieś wychodzimy, to idziemy wszystkie razem. I to może troszeczkę wyglądać właśnie w ten sposób, że takie jesteśmy, a takie nie jesteśmy, bo idziemy po prostu wszystkie razem. Zdarza się nam ubrane być też podobnie, także w tych samych fryzurach po meczu, wiesz, makijażu, jak gdzieś idziemy, to albo groźnie wyglądamy, też jest taka opcja.
Może tak groźnie wyglądamy po prostu razem.
Okej. <laughs>
Bardzo.
Bez komentarza.
Ostatni stereotyp albo teza. Cheerleaderki mają darmowe wejście do X-Demona.
<laughs> Czy mamy darmowe?
Ja nie mam. Ja na przykład nie mam.
Jakby ci to powiedzieć? No mamy takie karty specjalne, mamy. Tak, mamy.
Warto być cheerleaderką.
Bardzo, bardzo.
Dobra dziewczyny, powoli przejdziemy do tematów muzycznych. Dostałem od was dwie playlisty. Jedna playlista dotyczyła utworów, do których tańczycie, a pozostałe utworów, no, o których porozmawiamy, do czego w ogóle je wykorzystujecie, czy jaka to jest forma treningu. No i muzyka do układów, mi dobrze znana na pewno z waszych meczy. Numer 1 Kriss Kros i Jump, czyli klasyk. I tu się zastanawiałem, czemu nie tańczycie w ciuchach tu naprzód, jak duet, <laughs> który tak, miał ten styl.
Wpadnij na następny mecz. No i wpadnij na następny mecz, zobaczysz, co będzie.
No, to czekamy.
Mówisz i masz, mówisz i masz.
Czytamy Kriss Kros Jump, dziewczyny w ciuchach do tyłu na następnym meczu. Drugi numer, Kanye Jay, Niggas in Paris, czyli super banger od duetu Watch the Throne.
To jest
Też taki klasyk.
klasyk już, no. Co prawda dosyć jeszcze na czasie.
Chociaż już do tego nie tańczymy.
Chyba zawsze będzie, jeżeli to jest klasyk tak naprawdę, No, tańczymy do nich.
Taki instant classic.
Wpada w ucho i fajnie się do tego buja i też publiczność tam coś tam próbuje, więc jest fajnie. Nadaje się na mecze.
Numer 3 z waszych układów. Single od Flo Ridy, który zrobił niesamowity szał 2 lata temu, czyli Going Down For Real.
To już wiemy, teraz wiemy.
Tyryryryryry.
To jak tyryryry, to już wiemy, nie?
My mamy swoje nazwy na dane piosenki, na dane układy.
Mamy swoje nazwy układów, także
I czasem ciężko nam skojarzyć, no.
po tytule często nie poznajemy.
Dobra, ostatni numer dotyczący waszych układów, hip-hopowy. Numer z ulubionego filmu wszystkich dziewczyn, Step Up, YoungBloodz, Imma Shine.
<laughs> No musiało być coś dziewczęcego jeszcze, takiego fajnego. No co, fajna nutka, do której się fajnie buja, wpada w ucho i no jak mówisz, wszyscy kojarzą to z filmu, więc jak najbardziej się nadaje na mecz.
Dobra dziewczyny, pozostała lista, ta, która mnie bardziej interesuje, dużo bardziej ciekawsza, taka, której niektórych numerów się nie spodziewałem. Numer 1, numer z super vibe'em, OSTR i Po drodze do nieba. Czyj numer? Wiem! <laughs>
A, czyj numer, aha, czyj numer!
Która z was wybierała ten numer?
Aha, no to ja. <laughs> Ostrego. No. Zgadłam? No dobra.
Zgadłaś.
Tego ma nie być.
Będzie.
<laughs> No to ja idę. Nie, dlaczego ja? Czekaj, czekaj, czekaj.
Jak ty show, dlaczego ja? Daria, powiedz nam, dlaczego ty? Może wy chcecie zapytać.
Nie, my już cheerleaderka, bo cheerleaderki są jeszcze wredne i widzę hip-hop.
Ale te koleżanki to na pewno nie są wredne.
Może jakiś nowy stereotyp, <laughs> Daria, zaproponujesz? <laughs>
Czyli jednak snopki.
Nie, no co ty.
Okej, dobra, Po drodze do nieba. A czemu ten numer właśnie? To już wracając do sedna.
Ja pamiętam ten numer jeszcze z czasów liceum i to tak fajnie mi się kojarzy i właśnie jak czasami jak biegam, trenuję, to nie jest tak jakby typowo na cheerleaderskie, tylko jakieś takie treningi wzmacniające. To fajnie wrócić do tych czasów, kiedy się w sumie obierało cel w życiu, jak to wszystko będzie wyglądało, co chcemy robić i to tak wraca mnie do tego momentu, gdzie jeszcze takie beztroskie życie było.
Że zrobię karierę w cheerleadingu.
Tak, oczywiście.
Drugi numer, mega zaskoczenie, chyba największe zaskoczenie z tej listy. Ten typ Mes i my. Wow. Do czego słuchacie Mesa?
Wow.
Tak, do jakiego rodzaju treningu? W jakich momentach?
<laughs> Nie, to też jest jakby moment regeneracji. Jak siedzisz, po prostu chcesz odpłynąć, to włączam.
A właśnie tak wszyscy mówili Mesowi całe życie i nagrywał potem takie numery dla dziewczyn. W sensie
Nas nagrał.
Miał taki wizerunek, tak? Wiecznego Lovelasa, teraz już się zakochał. Ale jakby Mes to usłyszy, tak, to będzie szczęśliwy, że można odpłynąć przy jego muzyce, dziewczyny.
Może tak, wiesz, życie cheerleaderki też nie jest takie, to cały czas żyjesz tym, prawda? Masz dużo stresu, wracasz, trening, tutaj praca, coś tam, coś tam, coś tam. I jak wracasz do domu, to chcesz w ogóle mieć całkiem inny klimat w głowie. I na przykład ja też bywam na koncertach Mesa i tam w ogóle się dzieje petarda i no tam tak jakby cały stres schodzi. O.
Fajne, ciekawe. Dobra, lecimy dalej. Następny numer, syn Boba Marleya i raper prosto z Queensbridge, czyli Damian Marley i Road to Zion na ficie oczywiście Nas. Też twój numer?
Tak. <laughs> No to tak jakby to samo, nie? Że idziesz i odpoczywasz. No.
Lightowy numerek. Dobra, zmienimy trochę tematykę. Numer wiem, że na pewno nie twój. Numer, do którego ja bym chciał zobaczyć układ. Zdecydowanie A$AP Rocky, Wild for the Night na ficie Skrillex.
Moja nuta, moja, moja. Tak. Poznałam tą nutę, usłyszałam ją pierwszy raz rok temu na wakacje i od pierwszego brzmienia po prostu zakochałam się i słuchałam jej non-stop.
Taka imprezowa petarda.
Tak, konkretna, naprawdę. No.
Ale nie tylko imprezowe petardy są od ciebie, mam od ciebie też super klasyk. Tupac i Dr. Dre, California Love. Jak tę piosenkę określacie, jak ją rozpoznajecie? Bo jak...
Mam troszkę inną historię związaną z tą piosenką.
No może lepiej nie.
Nie, bo teraz już musisz powiedzieć.
<laughs> Żartowałam.
Nie, chodzi po prostu o to, że miałam też możliwość na wakacje pojechania, polecenia.
Sorry.
Jeszcze raz!
Spoko.
Nie, przestań, lecimy, moja, przestań.
Pojechania, polecenia, siema, no i...
Składam ręce z tym samolotem. Spoko, lecimy.
No właśnie, ona leciała.
Nie.
No właśnie leciałam, tak naprawdę to leciałam do Stanów.
No leciała. Leciała.
Właśnie do Kalifornii. I... No nie!
Nie, bo ja teraz się śmieję, że wytniemy potem polecenie nagle do Kalifornii. Jeszcze raz, spokojnie, wracamy. Jest tak śmiesznie, że będziemy ciąć. <laughs>
Została ci tylko kama z nieobrażonych.
Nie. <laughs> Za chwilę coś wybierzemy.
Jak tam się leciało do Kalifornii?
Super, nie? Jak to
No, teraz spokojnie.
Nie, bo się śmiejecie ze mnie.
A widzisz, jak to jest?
Nie.
Karma.
Karma czy kama?
Snopki, czy kama, czy karma, no.
Karma, karma. A, jeden pies.
Jedno i to samo.
Dobra, jak to było w Kalifornii? Jak to
Jak było w Kalifornii i dlaczego California Love?
No bo California Love, dlatego.
<laughs> I ja na to czekałem, tak. To jest wystarczające podsumowanie. Dobra, lecimy dalej z listą. Co mnie zaciekawiło bardzo, to jest również Fetty Wap, Come My Way na ficie Drake. Super numer.
Serio? Zaskoczyła cię? To nie.
No taki...
Odezwałaś się.
<laughs> Odezwała się w końcu. Bo to znam, ja jedyną piosenkę, którą stąd znam.
Nie przyznawaj się.
Przepraszam, nie przyznaję się, dobra, nic. Dobra.
Opowiadaj, czemu lubisz ten numer.
Czemu lubię ten numer? Bo zawsze z koleżanką Darią, jak mamy wolne od pracy i jedziemy sobie odpocząć, to pierwsze co w samochodzie, no właśnie ta nuta leci.
No faktycznie.
I od razu wiesz, taki pełen chill, oderwanie od Snapchat oczywiście, oderwanie od roboty, takie wiesz, wyluzowanie, jedziemy, nie?
Właśnie miałem mówić, że widziałem na Snapchacie, tylko zapomniałem, że to jest ten numer.
Tak, zdarzało się. Jest, a widzisz, tam było parę takich. Ale nie ujadł koleżanka wszystkich.
Nie, to już lista się nie skończyła.
Czyli Daria, główny DJ Cheerleaders. Dobra.
Mamy jednego DJ-a.
Trio Migos, Handsome and Wealthy. Dobre określenie dla koszykarzy.
Aha. <laughs>
Nie śmieję się, handsome and wealthy.
No, no.
Zazwyczaj.
Nie, chłopaki są w porządku, chłopaki są w porządku, nie ma co mówić. No, tak, to jest tak jakby kolejna nuta do naszego auta, jak gdzieś jedziemy, to jest właśnie zaraz jedzie.
Czy piękne i bogate.
Co, oczywiście.
Bo przystojne to głupio powiedzieć, że dziewczynie. <laughs>
Nie, to jest takie, jedziesz i tak bujasz. Nie, no to jest, kurde, to trzeba przeżyć chyba, żeby to robić.
Ja chcę z wami przejechać autem teraz.
Możesz się zajrzeć, jedziesz.
Jak jedziesz i się bujasz tak.
Ale wiesz, ucięcia.
A to nic nie będzie cięte, wszystko jest live w ogóle, ja ci wam nie mówiłem.
No.
Dobra, słuchajcie, ostatni numer Turbo Banger, Fat Joe, Remy Ma, All The Way Up, feat French Montana.
To tak, to znamy.
I'm all the way up. All the way up. All the way up. I'm all the way up.
Tak, tak. Na imprezach, wiesz? Albo właśnie jak jedziemy gdzieś tak samo.
Nie, to jest taki imprezowy typowo, żeby się zapomnieć i się fajnie pobujać w klubie, jakby tam, gdzie będziemy w klubie, to żeby od razu DJ-om to włączali, to wtedy my jesteśmy na parkiecie i jest fajnie. <laughs>
No, nie.
Czyli wchodzą cheerleaders Zielona Góra do zielonogórskich klubów i w tym momencie od razu jest ten numer All The Way Up.
Nie tylko zielonogórskie.
Może już też inne.
<laughs>
Ale tam już wiedzą, że tak, że ta muzyka.
Tak, wiedzą, wchodzimy, my wiedzą nas zapuścić, nie? Nie, żartowałam.
Weźcie dziewczyny, nie tańczcie już, no przestańcie dziewczyny, dziewczyny, Jezu.
Teraz wyszło, nie? Że jesteśmy snobistyczne. Żartuję.
Czyli Politolog na rapie, cheerleader Zielona Góra, cheerleader Zielona Góra na rapie, snopki, brunetki.
Żartowałam, nie?
<laughs> Żartowałem, super dziewczyny. Dzięki, że oglądaliście.